E A Sports F C dwadzieścia pięć łączy w sobie FIFA dziewiętnaście, FIFA dwadzieścia i FIFA dwadzieścia trzy. W tym co najgorsze. Dzisiaj zajmę się tylko czystym gameplayem, bo gdybym miał się rozwodzić nad całością egzystowania tej gierki, zlagowane menu, niedziałające serwery przez dwie godziny podczas pierwszego eventu, czy też niewykrywanie padów graczy, to mój materiał równie dobrze mógłby zająć godzinę. A więc przechodząc do meritum, zapraszam Państwa na seans pod tytułem Wielka analiza gameplayu w F C dwadzieścia pięć. Rozdział pierwszy. Podania. Myślałem, że poziomu FIFA dwadzieścia trzy nie da się pobić. Że tak złych, tak niecelnych i nieintuicyjnych podań nie da się pobić. Jednak witamy w F C dwadzieścia pięć, w którym podania na trzydzieści metrów bądź więcej idą jakby były naprowadzane laserowo dronem, ale jeżeli chcesz podać na pięć metrów do kolegi z drużyny, na a a. Jeżeli cofniemy się rok do tyłu, to nie było z tymi podaniami tak źle. Jasne, zdarzało się, że podanie poszło na przykład niecelnie albo jakoś dziwnie skręciło, ale ogólnie nie miałem do nich aż tak dużego problemu, jaki mam obecnie. Ponieważ to, co obecnie dzieje się na live serwerach, nie zakrawa o parodię. Zakrawa o tragedię dramatyczną, w której główni bohaterowie, w tym wypadku piłkarze na wirtualnej murawie, mają okropną przypadłość. Dalekowzroczność na poziomie co najmniej ośmiu dioptrii, bo nie da się wytłumaczyć niektórych z tych podań, które te patałachy wykonują na wirtualnej murawie. Ale okej, żeby od razu odrzucić argument jakiegoś Jaśka dwa tysiące dwanaście, który przyjdzie mi zaraz w komentarze i zacznie mi pisać, że
E, actually, teraz grasz złotymi kartami, a w F C dwadzieścia cztery grałeś kartami napakowanymi dziewięćdziesięcioma dziewięcioma punktami statystyk.
i tak całkiem szczerze, macie całkowitą rację. Dlatego odpaliłem F C dwadzieścia cztery i złożyłem taki oto złoty skład, jaki widzicie poniżej. Uważam, że jest on porównywalny z moim obecnym składem w F C dwadzieścia pięć, a można się nawet kłócić, że ten, który złożyłem w poprzedniej edycji, jest trochę słabszy. I zapytacie się, no dobrze, to jak w takim złotym składzie rok temu wyglądają podania? Absolutnie nierealistycznie. Moi piłkarze podają w miarę celnie i z odpowiednią siłą. Jestem w stanie grać takie klepki, jakich nie potrafił grać żaden zespół na świecie. Szczególnie taki z Katalonii albo z Manchesteru. Wait.
يلحق عليه ارتورو، يلعبها في الوسط سواريز، بينيه سواريز، سواريز، بابا بابا رائعة، ميسي، جول.
Podania lecą plus minus tak jak chcę, tam gdzie chcę i tam do kogo chcę. Jeżeli podanie leci dziwnie, to w większości przypadków jest to moja wina, tak jak na klipie, który widzicie teraz, w którym użyłem za mało paska siły, żeby podać na skrzydło do Sterlinga. Czyli jeżeli sobie pomyślimy o tym, to wystarczyłoby przekopiować system z poprzedniej Fify, może minimalnie go ulepszyć i powinno być całkiem okej, nie? Poprawna odpowiedź...
Poprawna odpowiedź, właśnie dlatego E A przeprojektowało cały system na gorsze. Co ten Kante miał w głowie, wykonując to podanie? Włączyła mu się jakaś ekwilibrystyka w głowie, no co to jest? Co najmniej kilka razy na mecz mój zawodnik wykonuje tak tragiczne, tak niecelne podanie, którego w najgorszych snach i koszmarach bym sobie nie wyobraził. Stąd w tym miejscu pada moje pytanie. Jak E A chce stworzyć dobrą grę piłkarską, w której nie działa pięćdziesiąt procent gameplayu? Ponieważ drugie pięćdziesiąt procent to rozdział drugi. Dribbling. Halo E A? No słuchajcie, jeżeli chcieliście, żeby korzystanie z lewego drążka było praktycznie bezsensowne, to trzeba było w ogóle nie dawać możliwości poruszania się piłkarzem. Ponieważ tak tragicznego poczucia ruchu zawodnika nie pamiętam od czasów FIFA dziewiętnaście. Dodaliście do tej gry pierdyliard animacji, nowe fancy sztuczki, F C I Q, a nikt z was porządnie nie sprawdził, jak poruszają się zawodnicy w waszej grze? Przecież jeżeli w tym momencie użyję inwektywy, że poruszają się jak muchy w smole, to będzie to obraza dla wcześniej wspomnianych przeze mnie owadów. Dzięki dobry Boże, że chociaż L B slash L jeden dribbling działa, bo bez niego nie dałoby się praktycznie w ogóle obrócić piłkarzem bez użycia jakichś sztuczek technicznych. I proszę, nie zrozumcie mnie w tym miejscu źle. Ja naprawdę nie chcę, żeby każdy piłkarz obracał się jak Messi w prime. Uważam, że piłkarze z większymi sylwetkami, mniej zwrotni, typu na przykład Van Dijk, Tchouaméni, czy na przykład Konate, nie mają prawa obracać się tak szybko. I bardzo dobrze. Ale czy dokładnie te same słowa powinniśmy używać w przypadku Diabiego, albo w przypadku Lautaro Martineza, który każdą statystykę driblingu ma ocenioną na co najmniej osiemdziesiąt pięć? Klasycznie wrzucam porównanie z poruszaniem się zawodników w poprzedniej edycji. To może być bardzo kontrowersyjna opinia, którą w tym momencie wypowiem, ale z wielu rzeczy, które F C dwadzieścia cztery robiło źle, bądź nawet tragicznie, to poruszanie się zawodnikiem było zrobione bardzo dobrze. Co tylko uwypukla fakt, jak okropną edycją jest F C dwadzieścia pięć, jeżeli poprzedniczka bije ją na głowę. Żeby wymanewrować swojego rywala, nie musiałeś używać jakichś zaawansowanych sztuczek technicznych, sprint boosta, technicala plus, chociaż to wszystko oczywiście pomagało, ale wystarczył zwyczajny, mądry ruch lewym drążkiem. Teraz za to każdy zawodnik poruszy się jak kłoda nieociosanego drewna. Brawo E A, mamy to. Brawo. Doprowadziliście do sytuacji, w której zawodnikiem nie da się sensownie poruszać, ale spoko, w zamian za to nie zauważyliście, że L B slash L jeden daje kuźwa sprint boosta. I to absurdalnego sprint boosta. Gracze w wyższych dywizjach, jak tylko podadzą do skrzydłowego bądź też napastnika, spamują L B boostem ile wlezie. Brawo E A, kolejny sukces. Chcieliście spowolnić gameplay, to zajebiście go spowolniliście. Ale z tych wszystkich rzeczy, co powiedziałem, no to chociaż wykończenie stoi na odpowiednim poziomie, prawda? Rozdział trzeci. Wykończenie.
Wspomniałem wcześniej, że F C dwadzieścia pięć łączy w sobie trzy Fify. Jak już ustaliliśmy, z FIFA dwadzieścia trzy bierzemy podania i zamieniamy je na gorsze. To teraz czas użyć naszej zgrabnej machiny czasu i cofnąć się jeszcze o cztery lata wcześniej. Do jakże wspaniałych czasów FIFA dziewiętnaście. Produkcji, w której łatwiej było strzelić bramkę uderzeniem z woleja z podbicia sprzed pola karnego bądź dośrodkowaniem z El Tornado, niż wykończyć w polu karnym. Ktoś w E A najwyraźniej jest wielkim fanem tej produkcji, ponieważ obecnie dużo łatwiej jest wykończyć trivellą z dwudziestego do dwudziestego piątego metra niż w polu karnym siłowo. Jedyny rodzaj wykończenia siłowego, który działa, to taki na długi słupek, ale z nim również bywa różnie. Albo bramkarz, albo w większości przypadków trybuna. Ale trivelle są absurdalnie broken. Tutaj na prezentowanym przeze mnie klipie ładuję trivelle Winsonem Manafą. Kto to jest, zapytacie się? Srebrny obrońca z Ligi Chińskiej, którego potrzebuję do podtrzymania zgrania w składzie. No dobra, ale pewnie ma z osiemdziesiąt strzelania z dystansu, nie? Dokładnie. Równe sześćdziesiąt cztery. No okej, ale pewnie posiada playstyle do trivelek, prawda? Oczywiście, że tak. Nie posiada nic z tych rzeczy. Ale kalma, moi drodzy, jeżeli chcecie trafić na pustą bramkę Bruno Fernandesem, to on oczywiście załaduje obok bramki. I od razu zaznaczam, wszystkie klipy, które tutaj widzicie, to nie są losowe klipy wzięte z internetu. Bo jeżeli byłbym bardzo wścibski, nawet z najlepszych edycji FIFA da się zrobić taką kompilację, jeżeli bym chciał poprzeszukiwać internet. Wszystko, co tutaj widzicie, zdarzyło się podczas pierwszego tygodnia Early Accessu albo mi, albo moim widzom. I jej, ja naprawdę rozumiem, jakbyście zrobili lepszych bramkarzy niż rok temu. No ustalmy sobie, gorszych niż rok temu nie da się zrobić. Ale wina tutaj leży w samych strzałach. One lecą albo w bramkarza, albo za bramkę. Nie opłaca mi się po prostu pięć minut klepać piłką i jakimś cudem przejść defensywę mojego rywala, aby następnie losowo kopnąć w trybunę. Jeżeli zaraz przyjdzie tutaj GigaChat Wilson Manafa i zapakuje trivelle z dwudziestego piątego metra, mając sześćdziesiąt trzy strzelania. A odnośnie ominięcia obrony. Rozdział czwarty. Defensywa. I w tym miejscu kompletujemy nasze puzzle, ponieważ ostatni brakujący nasz element to FIFA dwadzieścia. Według wielu, w tym i mnie, jest to najgorsza i najbardziej defensywna FIFA w historii. Głównie przez bardzo O P sztuczną inteligencję obrońców, brak sensownych strzałów spoza pola karnego po nerfach i horrendalnie osłabione sztuczki. Praktycznie do poziomu nieużyteczności. Kurde, coś mi to przypomina. Defensywne A I, nawet napastników, jest po prostu za mocne. Statystyka przechwytów mogłaby nie istnieć, ponieważ obecnie każdy jest w stanie przejąć piłkę na wirtualnej murawie. Prowadzi to do sytuacji, w której jedyny sposób na zdobycie bramki, prócz siermiężnego klepania piłką wzdłuż boiska i następnie wykopaniu w trybunę, to albo gra na kontratak, albo na wysokie piłki górne i dośrodkowania, które z jakiegoś powodu obrońcy mają gdzieś. Szansa na to, że obrońca wyskoczy do górnej piłki zagranej za linię obrony i przy okazji się nie wyleje przy tym manewrze, jest tak duża jak to, że Buxton wybroni się z zarzutów o bycie P D F-em. Odpowiedzcie sobie sami, jak duża jest to wartość. I słuchajcie, nie chcę w tym miejscu wyjść na hipokrytę, ponieważ narzekałem przed chwilą na to, jak przesadzone są trivelle. I dalej podtrzymuję to zdanie. Uważam, że jak najbardziej zasługują na nerf. Jednak jeżeli dostaniemy samo osłabienie trivelek, bez osłabienia sztucznej inteligencji w obronie, wracamy do czasów FIFA dwadzieścia. Klepanie góra-dół i czekanie, aż A I zrobi błąd w defensywie, gdzie nasz przeciwnik będzie tylko biegać od jednego do drugiego naszego zawodnika swoim pomocnikiem. Trivelle, L B dribbling i sprint boost to są jedyne rzeczy, które aktualnie ratują obecną edycję. O ironio. Rozdział piąty. Bramkarze. Ostatni segment, który chciałbym poruszyć odnośnie F C dwadzieścia pięć. Tak słabych i jednocześnie tak mocnych bramkarzy nie mieliśmy od lat. Bardzo dobrze, że naprawili niektóre mankamenty z zeszłych edycji, między innymi strzał na krótki słupek, który w F C dwadzieścia cztery wchodził zdecydowanie za często, czy też ball roll, którym bez problemu dało się ominąć bramkarza. Jednak tak wylewających się i tak oddających przeciwnikowi piłkę na pustą bramkę golkiperów nie pamiętam. E A, chwalicie się, że macie zeskanowane tysiące godzin realistycznej rozgrywki piłkarskiej. Okej, to w tym momencie pokażcie mi tego typu zagranie topowego bramkarza, które wykonał mój Mike Minionek. Albo w jakiej akademii bramkarskiej uczą, że zamiast sparować piłkę na out bądź też na rzut rożny, wypluwamy piłkę przed siebie pod nogi naszego przeciwnika. Nawet już nie wspomnę o tym wybiciu przez bramkarza mojego przeciwnika, bo gdyby mi się to wydarzyło w FUT Champions, to tą grę bym odinstalował z miejsca. Podsumowanie. Pewnie po tym całym materiale, jeżeli mnie nie znacie, macie poczucie, że nieważne co zrobi E A, i tak ich będę krytykować. Jakiejkolwiek zmiany nie spróbują, będę na nie. Tylko że właśnie nie do końca. To wyszydzane przeze mnie przed premierą F C I Q, że jest to tylko chwyt marketingowy i na nic nie wpłynie, jest naprawdę fenomenalną nowością. I możecie naprawdę sobie gotować super niecodzienne taktyki rodem z jakiegoś Football Managera. Szczególnie jest to widoczne przy tych rolach z plusem, bądź też z dwoma plusami. Widać wtedy taki trochę indywidualizm tych piłkarzy, że mają pewne unikalne zachowania na boisku. To jest świetne. Nawet ja postarałem się coś ugotować i jak na razie wyszło mi coś takiego. Może nie jest to danie, które Gordon Ramsay by podawał w swojej restauracji, ale Magda Gessler na taką zakąskę?
Super. Stoi.
No może, no może.
Nie opada.
Tylko widzicie, co zmienia nawet bardzo interesujący i dobrze wykonany koncept F C I Q, jeżeli tak naprawdę cały gameplay obecnej edycji nadaje się co najwyżej do wyrzucenia. Szczerze nie mam zielonego pojęcia, czy ktoś w E A mocniej przysiadł nad rozgrywką i ją sensowniej przetestował. Ale jestem pewien jednego. Kanadyjczycy tą premierą i tym gameplayem wrzucili do ręki U F L-a cholernie mocne karty. I teraz wszystko zależy tylko i wyłącznie od U F L-a, jak tymi kartami rozegrają te partie.